Crosso. Dla mnie się podoba, bo pierwsza rzecz, jest to firma z Podlasia. Ona jest bardziej z Podlasia niż z Podlasia, bo jest z samego Białegostoku. Dwie torby Crosso, malutka naramówka, Crosso długa pod ramę.
Zipper Top. Szybki i wygodny dostęp do przekąsek w czasie jazdy rowerem. Otworzysz ją i zamkniesz, używając tylko jednej ręki. Każda torba Crosso wyposażona jest w odblaskowe logo. Zipper Top wykonany jest z wodoszczelnej kordury T P U. Zamykanie wykonane jest z bryzgoszczelnego zamka błyskawicznego z wygodnym uchwytem. Za to długi zipper mocowany jest pięcioma rzepami pod górną rurą ramy rowerowej.
Jest naprawdę praktyczna, jest wodoodporna, jest kurzoodporna, to też najważ-, jedna z ważniejszych rzeczy.
Oczywiście jest wykonana z wodoszczelnej kordury T P U i posiada zamek dwustronny, oczywiście bryzgoszczelny. Egzemplarz, który posiadam, jest to prototyp i ma zamontowane w środku takie przegródki, te zielone, które można sobie ustawić w dowolny sposób.
I teraz tak, tu mam warsztat, tu mam aptekę, a tu jest cała moja elektrownia. Wszyscy mówią, że mam cholernie duży powerbank, ale niestety. Mając dwie kamerki, baterię do ładowania, telefon, G P S a, z takim powerbankiem mogę jechać tydzień. W ogóle Crosso daje fajne te paski. One nie są przymocowane, one są powkładane. Widzicie mole, możemy tutaj je wstawić, możemy tu. Także jak Wam pasuje, tak wstawiamy. Czego mi brakuje w tej torbie? Bo nie, może nie jest to wadą, tylko czego mi brakuje?
Brakuje mi po prostu zamka z drugiej strony.
Dlaczego? Bo ta torba, może jednak wypakuję to wszystko, co tu jest. To z tej strony. Dobra, pompka won. Tu, o, tu będzie dobrze widać. Widzicie? Ta torba ma jeszcze z tej strony taką kieszonkę. I żeby do tego się cholerstwa dostać, no niestety, trzeba wszystko wypierniczyć. Zobaczcie. Widzicie, tutaj mam akurat folię N R C. Tu mam w takich woreczkach drobnicę taką, którą mam pochowaną. I żeby do tego, mówię, dostać się, trzeba wyciągać. Wszystko wyciągać, ewentualnie połowę wyciągnąć, żeby jakoś tutaj się dostać. Oczywiście to, te przegródki możemy przesuwać sobie. Czy w tą, czy w tą, w zależności komu co potrzeba. Crosso podoba się dla mnie. Mam je mocno wypchane. Ja nie obcieram kolanami.